Co dzieje się z Tomaszem Komendą? Wcale nie zniknął, aż przykro na to patrzeć. Tomasz Komenda spędził w więzieniu osiemnaście lat za zbrodnię, której nie popełnił. Po tym, jak w końcu go uniewinniono, musiał odnaleźć się w całkiem nowej rzeczywistości. Jednak kiedy wydawało się, że będzie mógł zacząć w pełni cieszyć się życiem, spadła na niego druzgocząca diagnoza. Tomasz Komenda przez długi czas zmagał się z bezlitosną chorobą, nagle słuch po nim zaginął. Gdy wydawało się, że zniknął, niespodziewanie zdradził, co się z nim działo. Tomasz Komenda został uniewinniony, dostał za to fortunę. dwudziestotrzyletni Tomasz Komenda został oskarżony o gwałt i zabójstwo nastolatki, za które został skazany na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Mężczyzna spędził w więzieniu osiemnaście lat. Do tego zupełnie niesłusznie, po kilkunastu latach udało się ująć sprawców odpowiedzialnych za czyny, za które został oskarżony Tomasz Komenda. Wówczas mężczyzna wyszedł na wolność, jednak koszmar, który przeżył w więzieniu, na zawsze odcisnął na nim piętno. Za niesłuszny wyrok sądu Tomasz Komenda dostał odszkodowanie, które wynosiło ponad dwanaście milionów złotych. Mężczyzna zaczął nadrabiać stracony w więzieniu czas. Związał się z Anną Walter, z którą doczekał się dziecka. Sielanka rodziny nie trwała jednak długo. Okazało się, że mężczyzna usłyszał druzgocącą diagnozę. Tomasz Komenda usłyszał diagnozę i zniknął. Tomasz Komenda spędził najlepsze lata swojego życia na odbywaniu niesłusznego wyroku w więzieniu. Gdy w końcu sprawiedliwości stało się zadość, a on wyszedł na wolność, spotkała go kolejna osobista tragedia. Mężczyzna zachorował na raka. Okazało się również, że rozstał się ze swoją partnerką. Anna Walter opowiedziała na początku roku o przykrych kulisach związku z mężczyzną. Zarzuciła mu także, że przestał płacić alimenty na syna. Tomasz Komenda odpowiedział na te zarzuty na łamach Super Expressu.
Są zdecydowanie za wysokie. Trzeba pamiętać, że ja moich pieniędzy nie zarobiłem. Mam je z uwagi na krzywdy, których doznałem. Niedługo później wydawało się, że mężczyzna zapadł się pod ziemię. Przestał pokazywać się publicznie, a reżyser filmu o nim wyznał, że stracił z nim kontakt. Okazuje się, że Tomasz Komenda nie zniknął, a postanowił skupić się na własnym zdrowiu i walce z okrutną chorobą. Niedawno zdradził, co się z nim działo. Co się dzieje z Tomaszem Komendą? Jakiś czas temu Tomasz Komenda udzielił dziennikarce Gazety Wyborczej krótkiego komentarza. Podczas telefonicznej rozmowy z redaktorką stwierdził, że niepotrzebnie opowiadał o alimentach na łamach Super Expressu. Opowiedział również, co obecnie dzieje się w jego życiu. Leczę się, jestem na chemii, włosy już mi odrosły. Żyję z tym, że był rak, teraz nie ma, ale nie wiadomo, czy znowu nie wróci. Do operacji się nie nadawał. Ciężko mam, ciekawe, kiedy zrzucę w końcu ten krzyż, już należałoby mi się trochę spokoju, wyznał Tomasz Komenda. Dziennikarka umówiła się z nim na spotkanie, jednak ostatecznie nie doszło ono do skutku. Mężczyzna tłumaczył się sesją chemioterapii. Później wysłał do redaktorki Gazety Wyborczej krótkiego S M A z przeprosinami. Przepraszam, ale nie. Ja z tym wszystkim już skończyłem. Chcę normalnie, spokojnie żyć i kropka.